Jam jestem lordem iluminacji, jak i oni.
A to... Co jest w pudełku?
Pudełko to nasz test. Mój drogi, zdałeś.
Jejku, dzięki, to naprawdę świetne. Ale co tam jest?
Nic, posłuchaj, pudełko to symbol. Dzięki temu, że go nie otworzyłeś, to zyskałeś wewnętrzną siłę.
Ale pokażecie mi, co jest w pudełku, bo może tam być mnóstwo rzeczy. Na przykład albo młot, albo kot z młotem, albo taki młot z kotem, albo błyskotki, albo sztuczne płuco, albo noktowizyjny monokl, albo...
To wszystko była ściema. W pudełku nic nie ma, prawda?
Tak, tak, zrozumiałaś. Możesz mi pomóc to wyjaśnić?
Para skarpet, para skarpet, para skarpet.
Słuchaj no, ty kosmiczny świrze! Mój przyjaciel nie chce waszych głupich pogadanek o charakterze! Za to chce zobaczyć w końcu, co jest w pudełku! Więc włóż coś do pudełka!
No ale jesteśmy lordami iluminacji i myślę, że nie powinnaś tak z nami rozmawiać. Au, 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 okej, jest luz, luzik.
Albo plakaty, albo naklejki, albo notatnik na adresy, albo paraskarpet.
Wander.
Otwieram. Tata.
O, kto by pomyślał? Kawałek sznurka, cukierek, stara moneta i breloczek dla najlepszego dziadka. Okej, dzięki! Do zobaczyska!
Chcieliśmy nauczyć czegoś Wondera, ale okazało się, że to my potrzebujemy.
Daj już spokój.